Jeżeli myślimy o, o tej polityce narkotykowej racjonalnie, więc konsekwencją takiej polityki abstynencyjnej jest próba wyrzucenia narkotyków ze społeczeństwa. Próbą dogadania się z, z, z narkotykami są programy redukcji szkód. W ogóle na czym, na czym to polega? Czym jest redukcja szkód?
Redukcja szkód jest takim, taką filozofią, która zakłada, że ponieważ nie możemy zlikwidować zainteresowania substancjami psychoaktywnymi, to przede wszystkim mów, mówmy o tym rzetelnie i uczciwie, to znaczy dostarczajmy wiedzy, która jest prawdziwa, zamiast straszyć i tworzyć różne mity. Poza tym wspierajmy osoby, które używają substancji psychoaktywnych w tym, żeby się nie uzależniły, w tym, żeby nie zakaziły się wirusem H I V, żeby nie zakaziły innych wirusem H I V, żeby nie zakaziły się żółtaczką C, żeby funkcjonowały możliwie tak jakby najzdrowiej dla siebie i dla społeczeństwa, ponieważ więc, więc redukujemy szkody osobiste i, i społeczne.
Mhm.
Tutaj w działania redukcji szkód także, wpi- więc wpisujemy tutaj punkty wymiany igieł i strzykawek w krajach, w Niemczech na przykład lub też w Szwajcarii proponowane są pokoje iniekcyjne, gdzie osoby mogą przyjść i wstrzyknąć substancje, które samą przyniosły, <clears throat> dla, dlatego że jest to sposób na zapobieganie przedawkowaniu, między innymi. Więc jest to mnóstwo interwencji, które pozwalają na to, żeby osoba żyła i funkcjonowała możliwie najbezpieczniej z tym swoim uzależnieniem, tak?
Mhm.
No i tutaj mamy też jeszcze tak jakby inny, inny kawałek redukcji szkód, to znaczy, to znaczy proponowanie leczenia substytucyjnego, zakładając, że ktoś jest głęboko uzależniony i nie może po prostu odstawić opiatu z jakiegoś powodu. Proponujemy im metadon lub buprenorfinę. W Polsce proponujemy metadon. To jest tak troszkę jak plastry na nikotynowe, tak? Jeżeli ktoś nie może przestać już w tej chwili sam, no to zaproponujmy im coś, co złagodzi lub też zniweluje głód narkotykowy, no a spowoduje to, że nie spowoduje haju, a spowoduje to, że będą mogli wrócić, że tak powiem, do normalnego życia, funkcjonowania.
Mhm.
Przed nami jeszcze widać daleka droga, dlatego że my jeszcze chcemy udowodnić sobie i światu, że możemy żyć bez substancji psychoaktywnych, upijając się przy tym notorycznie.
Mhm.
I w związku z tym my promujemy coś, co się nazywa leczenie abstynencyjne. To znaczy, no, wysyłamy ludzi do różnego typu ośrodków, żeby tam sobie pomieszkali w takiej kompletnej izolacji, myśląc, że jak sobie tam pewne sprawy przedyskutują ze swoimi kolegami i, i prze, przemyślą, to wrócą do nas trzeźwi. Trochę to wynika z tego, że my po prostu cały czas żyjemy w świecie fantazji, a nie rzeczywistości.